W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Fagata o pozwaniu Maszy Graczykowskiej, YouTuber nagrywa film z pogrzebu babci, Liza narzeka na montaż Królowej Przetrwania, Patricia Kazadi wystąpi w światowej sławy serialu. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Serial Bridgertonowie to jedna z najpopularniejszych produkcji Netflixa, oparta na romansach autorstwa Julie Quinn. Pełna intryg, skandali i namiętnych romansów historia brytyjskiej socjety z czasów regencji okazała się ogromnym sukcesem, a dla niektórych aktorów stała się trampoliną do Hollywood. Nic więc dziwnego, że fani z niecierpliwością czekają na czwarty sezon, którego premiera zaplanowana jest na przyszły rok. Tymczasem w sieci pojawiła się zaskakująca i ekscytująca wiadomość. Patricia Kazadi dołączyła do obsady Bridgertonów. Aktorka i piosenkarka podzieliła się swoim osiągnięciem, publikując na Instagramie serię zdjęć z planu pod Londynem, na których pozuje w kreacji. Kochani, nareszcie po miesiącach trzymania tego w tajemnicy mogę podzielić się z Wami tą informacją, napisała Kazadi. Jako pierwsza Polka postawiłam stopę na planie Bridgertonów. Melduję się prosto z legendarnego Shepperton Film Studio. Nie mogę w to uwierzyć. Internauci przyjęli te informacje z ogromnym entuzjazmem. W komentarzach nie zabrakło gratulacji i słów uznania. Wielu fanów wyraziło dumę, że Polka dostała szansę na międzynarodową karierę w tak prestiżowej produkcji. Teraz pozostaje tylko czekać na więcej szczegółów dotyczących jej roli. Temat Królowej Przetrwania nadal budzi ogromne emocje, a widzowie z zaciekawieniem śledzą losy jej uczestniczek. Ostatnio najwięcej kontrowersji wzbudziły doniesienia o rzekomej zdradzie Agnieszki Kaczorowskiej na planie reality show. Aktorka, która w trakcie programu wielokrotnie wypowiadała się w czuły sposób o swoim mężu, miała według doniesień nawiązać romans z jednym z pracowników produkcji. Sprawa wywołała falę krytyki, a Marianna Schreiber dodatkowo ją podsyca, publikując na swoich mediach karteczki z rozmowami Agnieszki zarówno z inną uczestniczką, jak i z samym mężczyzną, z którym miała się związać. Nie tylko prywatne życie uczestniczek, ale również sam montaż programu stał się przedmiotem dyskusji. Liza, jedna z bohaterek show, w jednym z wywiadów otwarcie skrytykowała sposób, w jaki przedstawiono drugi sezon. Jej zdaniem montaż jest nudny i skupia się głównie na konfliktach, zamiast pokazywać rywalizację i inne aspekty przetrwania. Zwróciła uwagę na to, że uczestniczki nie miały okazji pokazać się od innej strony, ponieważ montażysta zdecydował się uwypuklić wyłącznie dramaty. Według Lizy produkcja celowo wykreowała niektórych uczestników na czarne charaktery, co zaburzyło pierwotne założenie programu.
Eliza trochę narzeka na montaż, a jak ty oceniasz montaż?
Mi też montaż się nie podoba. Po pierwsze nudny, po drugie za dużo dram, po trzecie za mało fajnych, dobrych momentów, żeby pokazać z innych stron, bo dobra, ja nie chcę narzekać na dziewczyn, ale
No dawaj, dawaj, co tam miałeś na myśli? Dokończ zdanie.
<laughs> Nie, no, że niektóre dziewczyny pokazane, jakie oni są zarąbiste matki, babcie, takie różne ten, a niektóre pokazane, jakie są wredne, niewychowane i takie dalej. Wiadomo, że musi być biały charakter i czarny charakter, ale uważam, że przede wszystkim spotkaliśmy się tam po to, żeby rywalizować, żeby każda pokazała, na co ją stać, czyli fizycznie lub umysłowo, a nie te dramy i kłótnie.
A jak ty się czujesz w roli czarnego charakteru? Bo wyrastasz na czarny charakter tego programu. Pasuje ci to?
Ja ogólnie urodziłam się czarna, więc mi to nie przeszkadza.
Jak widać, emocje wokół Królowej Przetrwania jeszcze długo nie opadną, a kolejne wypowiedzi uczestniczek tylko podgrzewają atmosferę. Jak pewnie doskonale pamiętacie, konflikt między Maszą Graczykowską a Fagatą trwa już od kilku lat. Wszystko zaczęło się od słynnego filmu Ciekawy przypadek Fagaty, w którym Masza postanowiła publicznie skompromitować swoją byłą przyjaciółkę. W nagraniu oskarżyła ją m.in. o kradzież pamiętnika i ujawniła stare nagrania głosowe, na których Fagata narzekała, że nie chce iść na studia ani pracować, bo ma inny plan na życie. Internauci szybko odkryli, że chodziło o piłkarza Lecha Poznań. Jeśli ten plan by nie wypalił, Fagata miała w zanadrzu plan B, związek ze Stu, który według Maszy był w niej mocno zakochany, a ona to wykorzystywała, spotykając się z nim głównie dla pieniędzy. Fagata oczywiście nie zostawiła tych oskarżeń bez odpowiedzi. Oprócz tłumaczeń postanowiła podjąć bardziej zdecydowane kroki i pozwała Maszę. Na początku Graczykowska twierdziła, że nie naruszyła dóbr osobistych Fagaty i była pewna swojej wygranej w ewentualnym procesie. Jednak jak wynika z najnowszej wypowiedzi Agaty, sprawa ciągnie się już od 3 lat i nic nie wskazuje na to, by miała się szybko zakończyć. Powodem ma być fakt, że Masza do tej pory nie pojawiła się na żadnej z rozpraw.
Dziwię się, że w Polsce ludzie się tak nie pozywają, bo ja raz pozwałam w życiu jedną osobę i to się ciągnie już prawie 3 lata. Co chwilę mam jakieś w sądzie, jakieś wyzwania do sądu i ta osoba nie przychodzi nawet.
Cała sytuacja pokazuje, jak bardzo konflikt między dziewczynami wpłynął na ich kariery i jak długo może się ciągnąć walka w sądzie. Pytanie tylko, czy ostatecznie dojdzie do rozwiązania tej sprawy, czy pozostanie ona nierozstrzygnięta przez kolejne lata. Darek i Karolina, znani z rodzinnych vlogów, od lat dzielą się swoim życiem w sieci, a ich treści skupiają się na testach, poradach i codziennych momentach. Jednak od pewnego czasu to Darek znalazł się w centrum kontrowersji. Wszystko zaczęło się od rzekomego wycieku zdjęć z aplikacji Grindr, które według internautów miały pochodzić z jego konta.
Część widzów była zaskoczona i nie mniej, ale wszyscy byli zgodni co do jednego. Jeśli informacje są prawdziwe, to vloger dopuścił się zdrady. Sytuacja wywołała falę teorii, przeszukiwanie starych nagrań w poszukiwaniu sygnałów oraz masowe udostępnienie zdjęć i wiadomości. W obliczu tych oskarżeń Darek postanowił zabrać głos. W jednym ze swoich filmów nie odniósł się bezpośrednio do zarzutów, ale podkreślił, że mierzy się z hejtem, a ostatnio pojawiło się mnóstwo pomówień na jego temat. To jednoznacznie sugerowało, że zarówno on, jak i jego żona zaprzeczają tym informacjom, a osoby, które rozpowszechniają zdjęcia i rozmowy, miały zostać pozwane. Jednak to nie koniec kontrowersji. Tym razem widzowie Darka poczuli się nie tyle zaskoczeni, co wręcz rozczarowani jego zachowaniem. Wszystko dlatego, że vloger zaczął budować treści na kanale wokół śmierci własnej babci. W krótkim czasie po jej odejściu opublikował aż 5 filmów na ten temat, a w jednym z nich pokazał nawet pogrzeb.
Mam wieniec. I teraz się rozkleiłem cały. Och, zobaczcie. Jaki piękny. Uch, już są emocje, powiem wam. Jest ciężko. Myślałem, że <laughs> przeżyję to zdecydowanie łatwiej. <clears throat> Ale nie jest tak łatwo, jak myślałem. Dobra, wyłączę kamerę, bo się rozklejam za bardzo. Szykujemy się powoli. Wyglądam trochę jak parówka obciśnięty.
Dobrze wyglądasz, kochanie.
Ale nie słyszysz? Czekaj, to za chwilę nagra i zaraz łączysz. Słuchajcie, my już po. Z rodziną się spotkaliśmy, pojedliśmy. Dużo nawet nie nagrywałem. Było 60 parę osób. A oni gdzie jadą razem? Nie mogę otworzyć.
Czy chce pan kupić klocki? Proszę.
A czy to dla naszych kochanych dzieciaczków? I jest babcia. Babciu, babciu. Zobaczcie, jak to pięknie te kwiaty wyglądają. Naprawdę.
To wywołało falę krytycznych komentarzy, w których internauci zarzucali mu brak wyczucia i próbę robienia wyświetleń na rodzinnej tragedii. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.